W pierwszym kroku należy przejść do menu Start, wybierając opcję Uruchom. W oknie Uruchamianie wpisujemy polecenie regedit. Po zaakceptowaniu otworzy się okno edytora rejestru, w którym rozwijamy następujące klucze. W prawym oknie edytora odnajdujemy wartość o podanej nazwie, po czym edytujemy ją. Następnie w polu Dane wartości wpisujemy treść informacji, którą chcemy pozostawić współużytkownikowi. Po zaakceptowaniu odnajdujemy kolejną wartość, która posłuży jako tytuł okna komunikatu. W polu Dane wartości wpiszmy zatem dowolny tekst i potwierdźmy zmiany przyciskiem OK. Zaznaczmy następnie ostatni klucz rozwiniętej ścieżki, po czym z menu Plik wybierzmy opcję Eksportuj. Po zapisaniu pliku w dowolnym miejscu na dysku będziemy mieli możliwość szybkiej zmiany komunikatu na inny lub też jego usunięcia. Pozostało nam zamknąć okno edytora rejestru i uruchomić ponownie komputer. Od tej chwili przed zalogowaniem do systemu wyświetlony zostanie zdefiniowany przez nas komunikat. Otwierając za pomocą notatnika wyeksportowany przez nas plik rejestru, w szybki sposób usuniemy lub zmienimy treść komunikatu. Dokonane modyfikacje zapisujemy na starym pliku, po czym klikamy na niego dwukrotnie. Po tym zabiegu nowe informacje zostaną zapisane w miejsce starych. Więcej ciekawych poradników na portalu spryciarze kropka p l.